Witam co tydzień wysyłki na cały świat. Every week it's shipping around the world. Jede Woche Versand weltweit. Meine Produkte und Tauben. My products and pigeon. Gołębie i produkty na cały świat non-stop wysyłki. Produkty życia Kulbackiego. Produkty, które działają. Największa jakość produktów. Jakość apteczna. Oryginalne koncentraty, 100% oryginalne z fabryki. Prosto wysłane do Was na Wasz adres. Zapraszam do współpracy. Przekonaj się sam o superklasie moich produktów i gołębi.
My Pigeon Life. Welcome to my new video.
So, koledzy, witajcie na nowy film. Na sprzedaż mam super para do rozpłodu. Deklak Verbart. Czysty Verbart od pana Millera. Czysta krew. Taką białą plamkę ma. Piękny roczny. I do niego wybrałem szymelkę. Mistrz Katowic. Bazuje na moich szymlach. Mistrz Nowego Sącza. Mistrz Polski. Wszystko z tych szymli. Bardzo twarde gołębie. Bardzo szybkie i uparte. Super się też spisali w górach. Co, ta cała para jest na sprzedaż. Dwa roczne. I będą wspaniałe młode po nich. Szymle tak samo są nie do pokonania jak te ferbaty. Czym dalej, to lepiej. Teraz wam je pokażę. Każdego osobno. Co, zacznijmy od ferbarta. Ale upierzenie to mają perfekt. Jeszcze dostali przez 5 dni titanium plus alfa. Jak jeżeli macie to mleko ode mnie, jesteście zadowolone, zamów sobie titanium i alfa. Coś ekstra, ekstra. Jakie one fajne są. Fajnie w ręce leżą. Super zbudowane. Co wspaniałego mieć takie gołębie. Numer 1182, roczniak 20 roku. Piękny samiec. Super ferbart.
Takich gołębi czystej krwi już nigdzie nie znajdziecie. Jak byliśmy wtedy po te Dolce Vita, to Fenstra powiedział, Verbarty są super gołębie, a w Holandii już nie ma ich w czystej krwi. Jak mu pokazałem zdjęcia z tej woliery oryginałów, to aż przełykał. Powiedział, to są wspaniałe gołębie. Bo na tych gołębiach nie tylko Jan zdobył wszystko, co jest możliwe, ale także i Verbart i Deklak. Trzech światowych hodowców. Uczciwych hodowców. Wszystko na tym zdobyli, co jest możliwe. No i do dzisiaj to się sprawdza na całym świecie. Wszędzie, co je wysyłam, każdy jest zadowolony. Dwukrotnie mistrz Polski. Pięćkę tak samo z moich Verbartów. Nie do pokonania. Gołąbki z maratonu, wszystkie razem, wszystkie Verbarty. Te inne rasy nie mieli żadnych szans tam, tych mistrzów okolicy Gdańska. Patrzcie, jakie one fajnie zbudowane. Nic dziwnego, że oszukują i przepisują pochodzenie. Bo oryginały są u mnie. Kupią gdzieś bardzo drogie gołębie i mnie wypali. Co nigdy nie przyznałem, że nie wyjdzie. Kupią u mnie Verbarty, gołębie idą jak burza. I potem przepisują te bardzo drogie rodowody i mówią, że te Verbarty to są po tych i po tych. Mistrz Polski później ma zaniki pamięci, <laughs> już nie wie, od kogo te gołębie są. A tam mu ktoś przywiózł, on nie wie od kogo. Znacie ten film. Ten cały artykuł przekręcony. Ale Verbart napisali tak, jak ja piszę w rodowodzie. Specjalnie z błędem. <laughs> O, weźcie sobie. To jest ten samczyk, zaraz pokażę je razem. 11,82. I do niego wybrałem coś specjalnego. Szymelka samiczka. On jest na średni dystans bardziej, ale na daleki tak samo super lecą te gołębie z maratonów. Ale ona bardziej na daleki dystans, ta szymelka. Przodki więcej niż 18 razy pierwszy konkurs. U muzykanta w Nowego Sączu wszystko wygrał, co jest możliwe. Co roku nie do pokonania.
O, weźcie się, jaka fajna. Tylko o mało by był mistrzem Polski, tylko na ostatni lot zapomnieli zegar włączyć do prądu. Robili balango, zapomnieli <laughs> podłączyć zegar. Taka prawda. Ona ma numer 1471. Jest fajnie zbudowana. Ogon jedne piórko. I to są gołębie z tych oryginałów. Przez to to sobie tak sprawdzę. To nie te kilometrowe rodowody, co tam piszą na kolanach. Potem te gołębie mają problem podfrunąc, bo one mają taki długi i ciężki rodowód. <laughs> A co? Jakie fajne. Verbart i szymelka. Pokażę ją od razu. Zobaczcie, tu jest ta cała para razem. Jest na sprzedaż. Jeżeli jesteś zainteresowany, zadzwoń. 0049 15 11 290 15 11 lub wyślij SMS-a. Pozdrowienia! Oko szymelki. Super oko rozpłodowe. Wspaniała samica. Oko Ferbarta 1182.